Kryptowaluty to jak duchy. Dla jednych realne, dla innych tylko mit. Niemniej jednak w ostatnich latach zyskały one znaczną pozycję jako alternatywne formy inwestycji, konkurując z tradycyjnymi inwestycjami takimi jak lokaty, złoto czy papiery wartościowe. Moje spostrzeżenie? Można w nie wierzyć albo i nie wierzyć, ale ignorować ich nie można. Właściwie wręcz przeciwnie. Ja nazywam się Anna Bednarczyk i już prawie dziesięć lat inwestuję w kryptowaluty. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to kliknij w dzwoneczek i oczywiście daj łapkę w górę. Oczywiście symbolem kryptowalut jest Bitcoin, bez wątpienia najbardziej znana ze wszystkich. Wiadomość o tym, że w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku Salwador uznał Bitcoina za oficjalne środki płatnicze, rozeszła się szeroko. To jakby w Polsce, wchodząc do sklepu, mieć wybór: płacić złotówkami czy bitcoinami, za bułki czy za chleb. Aczkolwiek są już, oczywiście nie spożywcze, ale są już sklepy, usługi, gdzie można płacić bitcoinami. Może to być trochę dziwne, gdybyśmy kiedyś poszli do Biedronki i usłyszeli: płacisz gotówką czy bitcoinem? Zamiast płacisz gotówką czy kartą. Oczywiście to lekka przesada, ale kto wie, może za kilka dekad taka sytuacja stanie się faktem. Zaczynamy od absolutnych podstaw. Król jest jeden. Jeśli ktoś jeszcze nie słyszał o bitcoinie, to musiał być odizolowany od cywilizacji, bez dostępu do mediów, internetu czy nawet kontaktu z innymi ludźmi. Wbrew temu, co mogłoby się wydawać, Bitcoin nie był pierwszą kryptowalutą. Istniały inne przed nim, ale zostały one zapomniane. Powstanie Bitcoina otoczone jest tajemnicą. Na przykład do dziś nie wiadomo, kto jest jego twórcą. Spekulacji na ten temat jest całe mnóstwo, tak jak w przypadku iluminatów, templariuszy, katastrofy smoleńskiej czy pandemii COVID dziewiętnaście. Wiemy tylko tyle, że Bitcoin został stworzony przez osobę lub grupę osób działających pod pseudonimem Satoshi Nakamoto. Nie ma pewności, czy jest to jedna osoba, czy też cała grupa.
Historia bitcoina sięga roku dwa tysiące ósmego, kiedy pojawiły się pierwsze wzmianki na jego temat. W dwa tysiące dziewiątym roku bitcoin zadebiutował, kiedy wydobyto pierwszy blok i dokonano pierwszej transakcji. Po raz pierwszy trafił na giełdę, na giełdę piątego października dwa tysiące dziewiątego roku, kosztując wtedy, uwaga, sześćdziesiąt trzy tysięczne dolara. Aby zobaczyć różnicę, wystarczy spojrzeć na dzisiejszą wartość, która w najlepszym momencie osiągnęła ponad sześćdziesiąt osiem tysięcy dolarów po piętnastu latach. Wyobraź sobie sytuację, w której za jednego dolara w dwa tysiące dziewiątym roku kupiłeś tysiąc trzysta dziewięć bitcoinów, to po jedenastu latach mogłyby być one warte osiemdziesiąt dziewięć milionów dolarów, czyli przeliczając to na polskie złotówki mamy trzysta pięćdziesiąt sześć milionów złotych. Czy żałujesz, że nie skorzystałeś z tej okazji? Ja osobiście trochę, trochę nawet bardzo. W takich chwilach tęsknię za wehikułem czasu, gdyby można było się tak przenieść o piętnaście lat wstecz. Jeśli ktoś z Was wynalazłby taki wehikuł, to dajcie znać. W dwa tysiące dziesiątym roku dokonano pierwszej w historii płatności bitcoinem. Być może o tym słyszałeś. dwudziestego drugiego maja dwa tysiące dziesiątego roku w Stanach Zjednoczonych, w Jacksonville na Florydzie, programista pan Laszlo Hanyecz zapłacił za dwie pizze dziesięć tysięcy bitcoinów. Na miejscu pana Hanycza płakałabym dzisiaj z żalu, ale pewna jestem, że to nie były jego jedyne bitcoiny. Kolejne lata to już jest ekspansja bitcoina i podróż od niemal zera złotych do ponad dwustu sześćdziesięciu dwóch złotych w momencie nagrywania tego filmu. Choć to może brzmieć jako żart, ale te liczby naprawdę robią wrażenie. No dobra, ale co to są te kryptowaluty? Pytanie brzmi niby banalnie, ale odpowiedź już nie jest taka prosta. Zastanówmy się, dlaczego ktoś w ogóle wpadł na pomysł tworzenia kryptowalut. Głównym celem było umożliwienie płatności bez udziału pośredników, czyli ludzi, firm czy instytucji trzecich. Chodziło też o zapewnienie maksymalnej prywatności i anonimowości w tych transakcjach. Istotną cechą kryptowalut jest także ich decentralizacja. Rzućmy okiem na banki. To prawda, banki wiedzą o Tobie praktycznie wszystko. Zbierają informacje o Twoim życiu jak na zawołanie. Wiedzą, gdzie mieszkasz, czy masz rodzinę, ile zarabiasz, gdzie pracujesz, na co wydajesz pieniądze, czy jesteś wiarygodnym klientem, czy może masz problemy finansowe. Wiedzą nawet, że co miesiąc, na przykład dziesiątego, dostajesz pensję od firmy X. Idziesz na zakupy do Lidla, Biedronki, a wieczorem delektujesz się sushi. Wiedzą, że opłacasz rachunki za telefon, przedszkole dla dzieci, pomagasz mamie na emeryturze, a nawet, że masz kota i psa, które karmisz najlepszymi karmami. To, co bardziej zaskakujące, banki mogą wyciągnąć wnioski na temat Twojego stylu życia, a nawet problemów z alkoholem na podstawie historii Twoich transakcji. W skrócie, banki znają naszą prywatność lepiej niż my sami. Niemniej jednak większość tych informacji banki po prostu przepuszczają przez sito, nie interesując się nimi. A teraz przejdźmy do kryptowalut. To jakby przeciwieństwo systemu płatniczego. Chcesz przelać komuś pieniądze na drugi koniec świata w mig? Żaden problem. Dostajesz ciąg znaków, który stanowi adres. Bez żadnych nazwisk, adresów czy limitów transakcji. Kilka chwil ciotka w R P A może otrzymać kryptowaluty na swoje konto. Anonimowość w transakcjach kryptowalut to jedna z ich największych zalet. Kiedy przekazujesz przelew na tysiąc złotych do babci Krysi z Kamionek Dolnych, Twój bank i wszelkie instytucje, które mogą być zainteresowane Twoimi transakcjami, widzą, że Jan Kowalski przesłał dwadzieścia dwa, przesłał dwudziestego drugiego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku o godzinie dziewiątej czterdzieści pięć tysiąc złotych dla babci Krysi z Kamionek Dolnych. Natomiast gdy wysyłasz babci Krysi jednego bitcoina, to tylko ona wie, że otrzyma od ciebie jednego bitcoina. Nawet jeśli powiesz, że to od ciebie, historia samej transakcji tego nie potwierdza. Widzi jedynie, że bitcoin został, został przesłany z jednego adresu na drugi. Jednakże czyj to jest adres, tego nikt nie wie.
Cała reszta świata widzi jedynie, że jeden bitcoin został przesłany z jednego adresu na drugi. Nikt nie zna tożsamości nadawcy, odbiorcy, ich adresów czy miejsca zamieszkania, chyba że adres zostanie powiązany z konkretną osobą. Mówi się czasem, że anonimowość w kryptowalutach jest względna. Na przykład podałeś babci Krysi adres swojego portfela do przelania bitcoinów. Babcia Krysia wie, że to jest twój portfel i może udostępnić zrzut ekranu z transakcji na przykład na Facebooku, opisując, jak łatwo i szybko przelała bitcoina na swojego wnuczka Jasia. Od tego momentu twój portfel może zostać łatwo zidentyfikowany przez inne osoby. Jednakże jeśli podasz babci Krysi adres portfela, portfela kolegi, mówiąc jej tylko, że, że to nie jest twój portfel, ale kolegi nic więcej, to babcia Krysia nie wie, do kogo wysyła bitcoiny. No to teraz zagłębiamy się w techniczną stronę kryptowalut, a konkretniej pojęcie decentralizacji. Mam nadzieję, że w miarę obrazowo przedstawiłam Ci ideę samej koncepcji, koncepcji kryptowalut. Teraz czas spojrzeć na to, z czego te kryptowaluty się składają. I tutaj wprowadzamy pojęcie technologii blockchain, bo bez tego nie wytłumaczę Ci porządnie, o co chodzi z tą decentralizacją kryptowalut. I teraz przytoczę definicję kryptowalut z Wikipedii. Jest to zdecentralizowana, bez centralnych jednostek zarządzających i rozproszona baza danych lub rejestr transakcji lub zdarzeń, funkcjonujący jako rosnąca lista jednokierunkowa rekordów zwanych blokami, mających łącza do bloków poprzednich utworzone z użyciem funkcji kryptograficznych oraz znaczniki czasowe. Architektura przechowuje dane na przykład typu księgowego, transakcje, płatności, inne zapisy księgowe, zakodowane za pomocą algorytmów kryptograficznych. Rozumiemy coś z tego? Ja szczerze mówiąc trochę się gubię, ale spróbujmy to przetłumaczyć bardziej na przystępny język, zrozumiały dla każdego Kowalskiego. Kryptowaluty cechuje dwojakie podejście do decentralizacji. Pierwszy aspekt to brak centralnego organu zarządzającego. Weźmy na przykład złotówkę. Jej wartość i kurs są kontrolowane przez Narodowy Bank Polski, a decyzje rządu wpływają na jego kurs.
Kryptowaluty z drugiej strony nie podlegają kontroli żadnego państwa ani grupy ludzi. Nikt nie ma na nim absolutnej władzy, co oznacza, że każdy może dołączyć do świata kryptowalut i nie ma obawy, że zostanie z niej wyrzucony. Drugi aspekt decentralizacji dotyczy samej struktury kryptowalut. Na przykład Bank X ma sto tysięcy klientów, a wszystkie ich dane są przechowywane na jednym serwerze. To duże uogólnienie, ale chodzi o zrozumienie idei. Gdyby ten serwer uległ awarii, został zniszczony w pożarze lub hakerzy zdobyliby do niego dostęp, byłoby to poważne zagrożenie. Ale w przypadku kryptowalut sytuacja jest inna. Nie ma żadnego nadrzędnego komputera. Dane są rozproszone po milionach komputerów na całym świecie, z których każdy przechowuje te swoje informacje. Strata jednego komputera nie spowoduje katastrofy, a nawet utrata dziewięćdziesięciu dziewięciu procent komputerów nie doprowadziłaby do całkowitej utraty danych, ponieważ pozostałe jeden procent nadal miałoby kluczowe informacje. A to wszystko dlatego, że kryptowaluty opierają się na technologii blockchain, która jest budulcem całego systemu. Jak działa technologia blockchain? To jest łańcuch bloków, czyli blockchain. A co to takiego? Jak to działa? Jest to połączenie księgi rachunkowej i systemu transakcyjnego w jednym. W blockchainie zapisane są wszystkie dane dotyczące transakcji danej kryptowaluty, a jednocześnie wszystkie transakcje na tej kryptowalucie odbywają się przez blockchain. Dla lepszego zrozumienia posłużę się przykładem blockchaina Bitcoina. Blockchain to seria połączonych ze sobą bloków, z których każdy zawiera informacje o transakcjach Bitcoina. Kiedy jeden blok się zapełni, tworzy się kolejny, połączony z poprzednim.
I tak dalej. Co ważne, w blockchainie Bitcoina znajdziemy dane o każdym ruchu, od chwili powstania danej jednostki Bitcoina aż do teraz. Złotówka dzieli się na grosze, Bitcoin na satoshi. Dla przykładu jeden Bitcoin to sto milionów satoshi. Można to sobie wyobrazić jak pociąg towarowy, gdzie każdy wagon to blok zawierający informacje o transakcjach. Kiedy wagon się zapełni, dołączany jest kolejny wagon połączony z poprzednim, jak wagony pociągu. Stąd nazwa blockchain, czyli łańcuch bloków. Każdy użytkownik ma dostęp do historii wszystkich transakcji na blockchainie, a te same dane są dostępne na wszystkich komputerach. To zapobiega modyfikacjom danych, fałszerstwom czy też oszustwom. Jeśli ktoś zmieni jeden blok, reszta sieci to wykryje, porównując bloki i, i odrzucając fałszywy. Warto zauważyć, że technologie blockchain znajdują zastosowanie nie tylko w kryptowalutach, ale także w życiu codziennym, na przykład w rozliczeniach energii czy też transakcjach handlowych. No właśnie, warto zadać sobie pytanie, kto na świecie przechowuje te bloki danych i po co? I tutaj wchodzą pojęcia górnicy i kopanie kryptowalut. Zwykły górnik ze Śląska codziennie naraża swoje życie, gdy schodzi do kopalni i wydobywa węgiel. W zamian otrzymuje wynagrodzenie, a część tego wynagrodzenia to deputat węglowy, możliwość wzięcia określonej ilości węgla z kopalni na potrzeby domu lub w formie gotówki. Górnik kryptowalut nie naraża swojego życia. On udostępnia moc obliczeniową swojego komputera, a często wielu komputerów, na potrzeby kryptowalut. Te komputery mogą wykonywać skomplikowane obliczenia lub przechowywać dane na dyskach. W zamian górnik otrzymuje nagrodę, kryptowalutę. Brzmi to intrygująco? Zastanawiasz się nad własnym komputerem do kopania?
To już nie jest takie łatwe. Nie będę się tutaj zbytnio rozgadywać. Warto wspomnieć, że taki komputer zużywa bardzo dużo energii i musi być on bardzo wydajny. Wymaga szybkiego internetu, a także skutecznego systemu chłodzenia. Kiedyś opłacało się kopać bitcoiny, teraz już po prostu się nie opłaca. To właśnie stąd pochodzą nowe kryptowaluty. Są kopane. Warto zaznaczyć, że niektóre kryptowaluty, jak bitcoin, mają określoną maksymalną ilość obiegu. Kiedy wszystkie zostaną wydobyte, nie będzie możliwości ich dodatkowego wytwarzania. Z drugiej strony są kryptowaluty takie jak Dogecoin, które mogą być w nieograniczonej ilości. Sam możesz sobie wyobrazić, jakie mogą mieć konsekwencje i co jest bardziej wartościowe. Coś, co jest ograniczone ilościowo, czy coś, co można produkować w nieskończoność. To tak jak z produkowaniem pieniędzy, pieniędzy papierowych. Co potrzebne? No to produkują. Jaka jest ich wartość? Zerowa. Tyle, ile jest warty papier. W przypadku Bitcoina jeden blok, czyli taki wagon, powstaje średnio co dziesięć minut, a cały blockchain, pociąg Bitcoina, zajmuje około sto czterdzieści cztery gigabajty. Więc ostatecznie, co to jest właściwie ta kryptowaluta? Kryptowaluta to po prostu wirtualna waluta. Nie znajdziesz jej ani w bankomacie, chociaż są w bitomatach, ani nie schowasz do portfela, ale możesz nią płacić w wielu miejscach w internecie. Łatwo przesłać ją do innej osoby, nawet na drugim końcu świata, w bardzo krótkim czasie. I co ważne, robisz to z pełną anonimowością. Kolejna garść informacji o kryptowalutach już za tydzień. Także koniecznie zasubskrybuj mój kanał i daj łapkę w górę, żebyś nie przegapił kolejnych treści. A dwudziestego maja możesz dołączyć do bezpłatnego wyzwania pięć dni z kryptowalutami, gdzie przez pięć dni będziemy mówić o kryptowalutach. Możesz przejść od nowicjusza do inwestora. Na wyzwanie możesz się zapisać z linku, poniżej w opisie jest link. Do zobaczenia.